Nazywał się Geralt z Rivii. Był wiedźminem, zabójcą potworów.
Siema, siema, tutaj Rychu, witam was w kolejnym sześćdziesiątym szóstym odcinku z serii Wiedźmin na moim kanale. Jak wiemy, ostatnio Triss kazała nam ogarnąć swoje sprawy w Wyzimie, no i przygotować się do opuszczenia tych, te, tych yy, yy,
Raz, dwa, przegrzmocisz i zara inaczej będzie gadał. Jesteś kobietą, miej swoją.
<laughs> Dobra gadka. Yy, jak wiemy, Triss kazała nam ogarnąć swoje sprawy, dlatego ogarniemy swoje sprawy.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Mm, tak. Chciałbym zobaczyć, czy masz jakieś alkohole. A zapytacie, po co mi alkohole? Bo będziemy robić... Bo będziemy robić ogromną ilość eliksirów. Dokładnie tak. Będziemy mm, produkować ogromne ilości eliksirów wiedźmińskich po to, żeby e, być gotowym po prostu na każdą możliwą ewentualność, która może nas spotkać.
O co chodzi? Trzeba wam czegoś?
To widzę, że on ma trochę tych krzesiw. Więc ja bym sobie cztery krzesiwa jeszcze wziął.
O co chodzi?
Tak. Mm. Dawaj cały ten alkohol. Cały ten alkohol. No i oczywiście, jak wiemy, mamy jeszcze zlecenie na e, Archespora, tak? Ale to Archesporem e, zajmiemy się za chwilę, ponieważ no i tak będziemy się musieli ruszyć do mm, no po prostu na bagna. Ale tak jak mówię, najpierw musimy skupić wszelkie ilości alkoholu, jakie nasza postać może mieć przy sobie. O, cześć Carmen.
Tak.
O.
Bywaj.
A. A. Dobra, nie miała nic ciekawego nam do powiedzenia. Dobra, to dawać do misia kudłacza. Tutaj jeszcze pewnie barmanka ma jakieś alkohole. Kelnerka znaczy się.
Co podać?
Dobra, to idziemy na bagna. Mamy tam też questa, gdzie możemy pograć z Hierofantem, więc e, pogramy sobie z Hierofantem. Może uda nam się coś wygrać. No, mam nadzieję, że uda nam się coś wygrać. Chwila, właśnie. E, inventory. Aha, to jest z meteorytowej stali. Obrażenia plus dwadzieścia, krytyczne. No ja no dobra, takiego miecza nie będziemy się pozbywać. Co tu jeszcze jest? Mhm. No dobra, idziemy. Może jeszcze jakieś fajne zęby po drodze uda się e, znaleźć dla dentysty. No ale to wiadomo.
Hmm, cóż ja widzę?
Wiedźmina widzisz.
Tak, stanowczo powinienem to zrobić.
Przynosisz ze sobą kłopoty.
A, babciu, ile razy mi to mówią. Dobra, idziemy na groble.
Co, może ci się nie podobam?
Usługi.
Tak, wiem.
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to pieniądz. Zdecydowałeś się już? Jesteś gotowy?
Tak, płyńmy na bagna.
No to płyńmy. Ja od bagien chcę tylko jednego, mianowicie mnóstwo, mnóstwo expa. Mnóstwo expa. Dlatego nie będziemy szli mm, dróżką, tak jak z, y, często chodziłem, że idę po prostu drogą, tylko zrobimy sobie taką wyprawę, że znowu pójdę e, na przełaj przez bagna, wyrzynając wszystko, co napotkam na swej drodze. Tylko najpierw będziemy musieli troszkę wyostrzyć nasz srebrny miecz. I może przy okazji znajdziemy wielkiego wilka. Nie, nie białego wilka, wielkiego wilka. Dobra. Eee... Osełka.
I to by było na tyle. No to idziemy. No, umyjecie się, chłopi, co nie? Dla nich nareszcie deszcz, a my oczywiście szukamy każdej możliwej rośliny, jaka może się nam przydać. Wszystko to zbieramy, zbieramy też góry expa, ponieważ no nie wiem, co może nam być e, potrzebne w najbliższym epizodzie, a nie chciałbym dać się zaskoczyć. Nie chciałbym sytuacji, gdzie podchodzę. Dobra, zbieramy złom, zbieramy wszystko. Wszystko można sprzedać. Coś tam jest? Nie, nic tam nie ma. O. Nie, to tylko krzaczek. Myślałem, że zbieralna roślinka. No, chodźcie, paskudy. No, chodź tu, chodź, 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 chodź. O, kikizmory widzę.
No, a kiedyś taka Kikizmora to byłby mm, wymagający przeciwnik. Nadal jest to wymagający przeciwnik, tak? Bo nie jest dla nas na dwa strzały, ale jak widać już nam idzie o wiele łatwiej z takim, z tego typu potworami. Oczywiście zbieramy wszystko. Tutaj jeszcze... E... Co jest? Nie mamy żadnego jedzenia? No trudno. No to idziemy dalej. O, wronie oko, to jak najbardziej zbieramy. E, te rośliny można e, łatwo zauważyć z dość dużej odległości. Teraz e, na to wpadłem, bo jest tutaj do wykorzystania taka sztuczka jak w World of Warcraft, e, gdzie obiekty, z którymi można podjąć interakcję, są widoczne już dalej. Tak jak na przykład, o widzicie, patrzcie, tam, tam, czekajcie, o, tam gdzie widzicie napis biały mitr, ja już go widzę, a nie widzę jeszcze trawy, która go otacza. Podchodzę sobie bliżej i dopiero teraz ta trawa się animuje. E, to jest taka sztuczka, e, która jest zrobiona dla optymalizacji gry, ale ona też znacząco ułatwia poszukiwanie e, wszelkiego typu roślin i innych tego typu rzeczy, tak? Ja taką sztuczkę wykorzystywałem w World of Warcraft, że po prostu spuszczałem e, wszystko w dół, wszystkie detale, wszystkie szczegóły i przez to trawa nigdy nie przysłaniała mi żadnych skał ani roślinek. I tutaj ten patent można też idealnie sobie wykorzystać. O, widzimy, tutaj mamy biały mitr, normalnie był zasłonięty przez e, krzaczki, ale już go widzieliśmy z daleka, z racji, że jest to obiekt, z którym możemy podjąć e, interakcję. To jest taka sztuczka mm, wykorzystująca optymalizację gry. To jest przyjazna wiwerna. Z tego co pamiętam, o, tu mamy żmiejkę, więc oczywiście zbieramy żmiejkę, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Mhm.
Tam coś jest. To będzie biały mitr. Też właśnie widziałem go z daleka, właśnie dzięki sztuczce z optymalizacją. Ten trup już nic przy sobie nie ma, już wszystko mu zabrałem. Dobra, idziemy dalej. Szukamy dalej czegokolwiek wartościowego. Bagna nie mogą mieć dla nas żadnych tajemnic, żadnych pozostałych questów, no niczego nie mogą bagna mieć, e, czego my byśmy nie mieli. O kurczę, przepraszam was bardzo, ale musiałem kichnąć. Dobra. Mm. Pożywienie. I teraz to zrobimy tak. Weź to, Geralt, zjedz. I niech ci się regeneruje H P. Dobra, idziemy dalej. Jesteśmy u golemów. Już nie ma tego golema, z którym musieliśmy walczyć, aczkolwiek był to fajny przeciwnik, nie ukrywam. Fajnie się z nim e, walczyło. Idziemy dalej, szukamy e, dalej czegokolwiek atrakcyjnego. Nie żeby utopce lub topielce były atrakcyjne. E, wolałbym tu na przykład jakąś, e, no nie wiem, zjawę uwodzicielską, ale chyba na to nie mam co liczyć. Tu mogę liczyć chyba co najwyżej tylko na e, utopce i topielce. Idziemy jeszcze Hierofanta poszukać, e,
In Wetstrede Kemwen Kerme.
ponieważ z Hierofantem mamy questa na zagranie. Tylko gdzie on jest? Hierofant, gdzie żeś polazł? Druid, druid, druid. A Hierofant gdzie jest?
Hierofant już wrócił. Pewnie chciałby zamienić z tobą słówko.
To fajnie, to chodźmy.
Tak, Biały Wilku?
Zagrajmy w pokera. Mm. No jasne. My tak przerzucimy te trzy. No jasne.
No nie wierzę w to! Jak on to zrobił? Co za typ! Chodź tu!
Tak, biały wilku?
Gramy jeszcze raz, oszuście. No kurwa, jak? Znowu ma dwie pary. Jaki gość, no po prostu nie wierzę w tego typa, nie? Zagramy asekuracyjnie, bo ja nie, ja nie wierzę e, w tego, w to, co on tu pokazuje. O, ale mamy farta. No.
In wetstrede kemuen kerme.
No, dobra. Tego się nie spodziewałem. Kurde, tu jest ta driada. Dobra, pogadam sobie z driadą, najwyżej wytnę wam e, ten fragment, ponieważ driada, jak widzimy, jest praktycznie naga i e, nie wiem, czy YouTube mi tego nie ocenzuruje.
No dobra, rozmowa z Driadą e, nie wprowadziła niczego, żadnego dodatkowego wątku, żadnego questa nie odblokowała, e, więc prawdopodobnie będę musiał wyciąć po prostu wam rozmowę z Driadą z racji tego, jak ona wygląda. No a YouTube by mi to pewnie ocenzurował jako e, pornografię i by mi się e, przyczepił do tego. Dlatego e, po prostu wam to ocenzur-, e, po prostu wytnę wam ten kawałek. No o czym tam Driada mówiła? Driada mówiła po prostu o, o Brokilonie, czyli o królestwie... Wow. Czyli o królestwie Driad, e, gdzie walczą one z ludźmi, ponieważ ludzie e, najechali ich ziemię, no i próbują e, wyrżnąć po prostu driady, jak, jak to ludzie, tak, no e, ludzie nacierają swoimi armiami, oddziałami, tam przez to driad jest coraz mniej, no i e, giną po prostu na potęgę, tak. Tutaj weźmiemy, ta, skóry już nie chcę. I tak nie mam jej komu sprzedać. Skóry z wilka już nie chcę, ale zaskoczyło mnie, że e, te wilki napadły na mnie tak blisko mm, tego gaju tutaj. Dobra, idziemy dalej. E, właśnie Driada mówiła o tym, że po prostu no, przegrywają z ludzką machiną wojenną, która cały czas na nie napiera, że granice Brokilonu są coraz mniejsze, że Driad jest coraz mniej, no i że po prostu wie, że przegrają wojnę z ludźmi, że ta klęska jest no, nieunikniona. No nie ma się co dziwić, ludzie są taką rasą właśnie w uniwersum Wiedźmina, bardzo mocno ekspansywną, bardzo nastawioną na walkę i podbój. Z ludźmi ogólnie w uniwersum Wiedźmina bardzo trudno jest wygrać, ponieważ, no tak jak mówię, jest to rasa e, agresywna, no dawaj, o, i ekspansywna bardzo. Nie mają e, takich słabości jak na przykład elfy, które e, bardzo kiepsko się rozmnażają, w wyniku czego elfów jest coraz mniej. Tam gdzieś nawet e, była taka wzmianka o tym, że elfy rozmnażają się tylko gdy są e, młode, potem e, tracą tą zdolność, w związku z czym e, w momencie, kiedy doszło do tego, że młodzież elficka poszła walczyć z ludźmi, no to większość z nich oczywiście zginęła, została zmasakrowana przez ludzi.
No i w efekcie tego elfów jest coraz mniej. O, chodź tu, chodź, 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 szkaradu. Cofnij się, cofnij się, cofnij się. Chodź tu, Geralt, chodź, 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 chodź. Cofnij się, Geralt. Będziemy agrować po jednej te wiwerny. Może z wiwern wypadną jakieś fajne zęby. Nie. Kolejna się zaagrowała. Idź, dobra, dawać ją. Dobra. Tylko mięsko i jaja. Byleby tej drugiej tam nie zaagrować. Z dwiema już myślę mógłbym mieć e, no, poważne problemy. Dobra. Następna padła. Okej, H P się regeneruje. Dawaj, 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 Geralt, dawaj. Dobra. Dobra, kolejna wiwerna leży i kwiczy. W zasadzie to ona już nic nie robi, bo jest martwa. W szczątkach nic nie ma. Więc eksplorujemy dalej. Eksplorujemy biały mitr. Jak najbardziej, bardzo chętnie. No, mocy, ale to już mamy odkryte. Idziemy dalej. Idziemy. O! Blekot widzę. Więc oczywiście zbieramy wszystkie rośliny.
I idziemy na kolejną wyspę. I tak od wyspy do wyspy. O, widzę tam topielce. O, i widzę też kikizmorę. Chyba zaraz będą się tłuc między sobą. Nie, na mnie się zaagrowała. No dobra, to chodź. Nie, nie zaagrowała się jednak na mnie. Dobra. Czyli ten odcinek sobie zakończymy, ponieważ jest on już wystarczająco długi, tak więc jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą tutaj coś dla siebie. A ja zapraszam was już wkrótce na kolejne odcinki z Wiedźmina, gdzie dalej będziemy sobie eksplorowali te tereny oraz dalej będziemy się starali pozbierać tyle roślinek, ile się tylko da, żeby mieć potem z czego robić eliksiry. Tak więc dzięki, że oglądaliście. No i na razie.